Dzień dobry, dobry wieczór, moje drogie strzelce. Dzisiaj chciałam zamieścić film z przesłaniem dla Was na miesiąc czerwiec. Film będzie się składał jakby z dwóch części, czyli yy, jedną talię kart rozłożę dla Was na pracę i na sprawy finansowe, a druga część kart będzie dotyczyła spraw miłosnych. No zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Czyli strzelce. Praca, finanse w miesiącu czerwcu. Tak więc pierwsze, na co tutaj zwróciłam uwagę, że zapalać w Waszych poczynaniach może Was to jakiś mężczyzna w Waszym wieku lub trochę młodszy. Mężczyzna, który może nie tyle odniósł jakiś sukces, ale którego sprawy zawodowe się z powodzeniem toczą, który może Wam coś załatwić, może Was komuś polecić. I na tym y, będzie się skupiało, y, skupiała Wasza uwaga. Y, jednakże tyle, co on może polecić i zrobić dla Was, to tak nie do końca wygląda. Y, bo to też jest tak, że nie wiem, przyjeżdża ktoś z zagranicy, mówi: słuchajcie, strzelce, jest tam praca dla Was. Ja tam już tyle lat pracuję, świetnie mi się wiedzie, nie wiem, kupiłem sobie tam mieszkanie, mam świetny samochód, dobrze mi się powodzi. Ale tak nie do końca wygląda, bo oprócz tutaj jest dwójka kielichów, czyli mm, no to karta taka miłosna, przyjazna, yy, przyjacielska po prostu. Ym, taka, która ma karta, gdzie są takie dobre intencje, ja bym powiedziała w ten sposób. Yy, to jest też karta pracy i to pracy takiej, gdzie yy, jeden pracuje, a dwóch yy, czeka na owoce jego pracy, czyli też jeden robi, a dwóch stoi się patrzy i pogania tego pierwszego. To wy byście byli tym pierwszym poganianym, który musi pracować, a ktoś inny na równorzędnym stanowisku stałby nad wami z bacikiem. Może donosił szefowi, że a słuchaj szefie, bo ten nowy to tam się opieprza w pracy. Także tak nie do końca jest, jak ta osoba, która wam jakąś pracę może zaoferować, wygląda.
I jeżeli byście tą pracę przyjęły, to jest taki ciężar na swoich barkach, taki dosłowny ciężar, którego bardzo ciężko unieść. Bardzo, ciężar, który bardzo ciężko unieść. Nie mówię, że jest ponad siły, bo widać, że dźwigałybyście go, ale nie z podniesioną głową. Czyli to jest takie coś za coś, może gra nie warta świeczki, skórka nie warta wyprawki. No tutaj już kwestia taka, na ile siebie cenicie, bo każdy jakąś swoją cenę ma. I nie każdy zgodzi się robić coś ponad wszystko, ponad na przykład tylko to, żeby, tak jak tutaj taki przykład podałam, że wyjeżdża ktoś za granicę, tak, robi tam za trzech, wypłatę otrzymuje za jednego, tyra dniami, nocami, a na komunikatorze ze znajomymi z Polski opowiada, jak to mu się tam świetnie wiedzie, ile milionów funtów, dolarów czy euro zarabia. No chyba nie chciałybyście się znaleźć w takiej sytuacji, więc yy, ja bym tu jakieś takie prace, mm, no nie mówię, że z polecenia to nie, ale pracę, gdzie wam ktoś tam yy, obiecuje, obiecuje coś, co tak naprawdę nie jest zweryfikowane, wzięła pod lupę i nie, nie szła na to w ślepo, w głucho, mm, bardziej mm, szkiełkiem i lupą niż, niż po prostu na wiarę to brała. W ten sposób. Dalej karty pokazują, że ja tutaj bym bardziej zaufała tej drugiej części kart, która mówi, że jest propozycja pracy dla Was, propozycja zarobku, ale od kobiety. Dosłownie od kobiety władczej, no władczej, może nie tyle władczej, ale która ma władzę, która ma coś do powiedzenia, która jest faktycznie nie tak jak ten znajomy, czy też ktoś z rodziny, ale ta kobieta, ona jest bezpośrednią, że tak powiem, no nie tyle, że może być waszą przełożoną na przykład, ale no osobą, która, nie wiem, na przykład ma jakąś firmę, szuka kogoś do pracy. Także ja bym się bardziej skłoniła ku tej kobiecie, bo tutaj widać dziecięcą radość, zadowolenie, pieniądze i umowę z tego możliwą, bo tutaj są aż dwie karty asów, które mówią o możliwościach.
Więc yy, liczyłabym bardziej na swoje siły i na taką spontaniczność, nie na takie sztywnienie, zesztywnienie, skostnienie, tylko właśnie na jakąś spontaniczność, że dla osób, które szukają pracy, to właśnie mogą znaleźć tą pracę nie przez tego znajomego, który tam Wam opowiada jakieś cudawianki, nie wiadomo co, ale właśnie przez Was samych, czyli ym, może będziecie zaproszeni na rozmowę, y, gdzie y, dobrą monetą będzie y, pójście i zareklamowanie się, zaprezentowanie się w taki luźny, niezobowiązujący sposób, to ujmie właśnie tego przyszłego pracodawcę, czy też może to być pani y, rekrutująca z H R-ów, która właśnie będzie miała decydujące zdanie i powie, on się, ona się nadaje, tak? Yy, czyli ja bym bardziej w tą stronę poszła, niż zawierzenie jakimś tam opowieściom kogoś, chociażby to był ktoś bliski, znany, nie wiem, lubiany i kto, kogo lata całe znacie. Także bardziej mi tutaj wychodzi yy, ta właśnie pani w kartach, której możecie zawierzyć, niż tutaj ten młody, młody, może młodszy od Was, no może nie całkiem młody, ale troszeczkę może być młodszy od Was mężczyzna. Póki co żadnych wygranych karty nie pokazują, żadnego wzbogacenia się nie, ale wzbogacenie może być ta karta dwóch sprzyjających asów, czy możecie się wzbogacić, wzbogacić o nową pracę. Zobaczmy jeszcze, jak tutaj kwestie finansowe, tfu, kwestie uczuć będą wygląda, wyglądały, moje drogie strzelce. Strzelce i kwestia uczuć. Strzelce uczucia. No, tu jedna karta wypadła. Um, powiem tak, że wygląda tutaj, że y, mógł Was ktoś może w miesiącu maju, może wcześniej jakoś zafascynować uczuciowo. Um, I osoba młoda, młodsza od Was, ale jakby dalej mam takie, może nie tyle, no zastój chyba w znajomości, tak by, tak by to najbardziej obrazowało to słowo zastój, czyli takie było coś, nagle zapłonęło jakieś tam uczucie, sympatia, ale potem to się jakoś tam zatrzymało, bo każdy miał swoje sprawy i wy czekaliście na odzew ze strony tej drugiej osoby i ta druga osoba oglądała się na was. No, czyli to tak trochę Zabrakło jakby działania, bo wszystko tam się w głowie działo, było takie czekanie, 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 ale tak naprawdę na nie wiadomo co. Ym, może też pojawić się w czerwcu, oprócz tej osoby tutaj na początku, yy, druga osoba, tu jest ona zobrazowana jako król, który taki ktoś, kto już ma coś do powiedzenia, który jeżeli działa, to działa, nie yy, patrzy, co wy powiecie, tak? Czyli konkretny, konkretny taki facet, no to jest akurat facet, a dla mężczyzn to może być konkretna babka. E, konkretna babka, e, która jest e, szczera w uczuciach, szczera w uczuciach, szczera w intencjach e, do Was, ale tutaj na tej, na przeszkodzie tej znajomości, na e, ach, dzisiaj mam jakiś problem z wysłowieniem. E, żeby tą znajomość kontynuować i ona jakoś tam się toczyła, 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 to tu są jakieś przeszkody. Także tutaj nie byłoby tak łatwo, bo tutaj może byłoby łatwo na początku tego rozkładu z tą młodą osobą, tak jak jest pokazane, ale tu jakby zabraknie chęci z obu stron. Czyli może byście chcieli, ale w sumie no tak jak naprawdę się chce, to się stara, tak? Czyli czegoś tutaj jakby zabrakło. A tutaj z kolei jest takie, nie dosyć, że jest konkretne zainteresowanie, konkretny jakiś potencjał, żeby relacja się przerodziła w coś trwałego, to z kolei mogą się tutaj jakieś nieprzewidziane przeszkody pojawić na drodze do tego związku. No nie widzę tu żadnej baby z faceta, żeby ta osoba była w związku z kimś. Ja tutaj um, mam na myśli, może to będzie jakieś przeszkody związane z pracą, że nie wiem, będziecie właśnie tak jak tutaj w kartach było, będziecie poszukiwać innego zajęcia, będziecie mieli jakieś tutaj niesnaski, niezadowolenie z pracy, czy też jako osoba bezrobotna skupicie się na poszukiwaniu pracy i to może być właśnie tą przeszkodą, że całą swoją energię skupicie na, na, na tym poszukiwaniu pracy, a nie na relacji z tym panem, z tą panią. Mm. Ale karty mówią, że pomimo tych przeszkód, to znajomość ta ma się szansę przerodzić w coś trwałego, bo no to jest as, no to tak naprawdę bardzo dobra karta. Yy, ona ma w sobie dużo, dużo potencjału takiego yy, pozytywnego potencjału, bo to nie jest zapalanie się na, nie wiem, o Boże, dzisiaj Cię kocham, a jutro już o Tobie zapominam. Nie, tu jest takie Taki, taka iskra, ale takiego konkretu. Mm, tak bym to powiedziała. Jeżeli chodzi o stałe związki, to tutaj z tych kart y, mogę wyczytać, że y, może Was dopaść jakaś taka stagnacja. Y, może Was dopaść stagnacja, możecie myśleć o podziale majątku, y, separacji, no takie rozwodu tu nie ma na tyle, na ile w tych kartach widać, ale łącząc je w całość, to dla osób, które są już w jakichś stałych związkach, takich długoletnich, to może Was właśnie, może Wam taka myśl do głowy przyjść, że czekacie, czekacie, nic się nie zmienia, nic się nie polepsza, na, nie idzie nic ku, do, ku lepszemu, chociaż Wy tutaj się staracie w tej karcie słońca, czy jesteście pełni ufności, pełni jakiejś nadziei, ale to wszystko na nic. To są tak jak te owoce w zimie, które zaraz spadną i zamarzną w śniegu, czyli to wszystko będzie na nic. E, tak jak tutaj ten pan, który walczy z jakimś, kurde, ogromem smoków, tak? Które, no szansa na to, żeby je pokonał, tak naprawdę jest mała. Więc ym, powiem tak, jeżeli się nie wydarzy w waszej relacji coś takiego naprawdę, ym, coś jak trzęsienie ziemi, wybuch wulkanu, to nie ma tutaj polepszenia sytuacji. A jeżeli wy albo druga strona, nie wiem, potrząśniecie sobą, powiecie, słuchaj, ym, co się dzieje, do czego to zmierza, no to wtedy tutaj ta relacja może, po, może być, yy, możecie się poczuć, yy, możecie poczuć, nie mówię, że swoją drugą młodość, ale możecie poczuć tak, jakbyście byli nastolatkiem, który ma jakiegoś dziewczyna, jakąś dziewczynę, chłopaka. Czyli takie, ja bym powiedziała, odnowienie relacji, ale to tylko jeżeli dojdzie do takiej jakiejś konfrontacji, takiego potrząśnięcia, bo bez tego, jeżeli to będzie wszystko takie jest jak jest, a jak jest źle, to jest źle, jak jest dobrze, to jest dobrze, takie malkontentstwo, takie niedostrzeganie po prostu, nie ma jakiejś wzajemnej radości, cieszenia się z chwili, no to to tak ciężko widać, jeśli chodzi o osoby, które są w związkach. No i myślę, że moje drogie strzelce, to tyle, jeśli chodzi o miesiąc czerwiec. Ja życzę Wam dobrych wyborów, bo tu głównie karty o wyborach mówią. I do usłyszenia w kolejnym filmie.